Więc witam was z tej strony Mordeczka Tiroka i dzisiaj mamy kolejny event w Polish Car Driving, rozumiecie, to kolejny. Dzisiaj mamy ekspresówkę, znaczy nie dzisiaj, tylko to jest ten sam dzień, gdzie jest Dino. Yy, I teraz was zapre- zaprezentuję ją wam. Yy, więc tutaj mam takie niebezpieczne skrzyżowanie, które mamy linię stop i musimy się zatrzymać, bo jadą. Ten skręca, ten prosto. No i mamy siedemdziesiąt tu. I tu ciągle siedemdziesiąt. Nie ma oznakowania, że więcej lub że skończyło się siedemdziesiąt. Ale dobra, my sobie pojedziemy troszeczkę więcej, no bo to w końcu dwupasmówka i można sobie troszeczkę przyspieszyć. E, ta ekspresówka się ciągnie z Darłowa do Domasławic. Tak jak w końcu każe, raczej ekspresówki się tak ciągną. I tu mamy taki zjazd. O, proszę. I jedziemy sobie. I sobie zawrócimy sobie tutaj, w tym lesie. Oj, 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 ale zderzyli się prawie. I zrobimy sobie jeszcze jeden przejazd z tego, z tej dróżki do, do Darłowa. E, fajny evencik, ale na razie nie ma żadnych adminów. Ale ze sobą tutaj czat. Nie ma żadnych adminów, to mamy pięćdziesiąt. Fotoradar dodali. Fotoradar, no. Do pięćdziesięciu. Czyli admi- administracja jest tutaj. Sobie mignę im. No i tak ona fajnie wygląda w sumie. Bardzo y, można tu sobie szybko jeździć. Y, czy coś tutaj dodadzą, to jeszcze nie wiem. Może dogram drugą część ekspresówki. Y, a tak to na razie skromnie jest, skromnie wam powiem. Ten co tutaj kombinuje. Dobra, ja sobie tu wjadę na trawkę. Tam nic się nie stanie, jak tu sobie jadę. No i ja już się z wami będę żegnał. Mordeczka Tiroka.